Keith Casarona, Nowy Chłopiec. Życie i śmierć w kwaterze głównej Świadków Jehowy. Kiedy nadeszło lato, nadzorcy postanowili umieścić mnie na suszarkach. W pralni już wtedy było gorąco jak w piekle. Albo klimatyzacja nie działała, albo postanowiono jej nie używać, żeby zaoszczędzić pieniądze. W piwnicy, którą niektórzy nazywali dziurą, było od czterdziestu do pięćdziesięciu stopni. Oczywiście suszarki były tam jedną z najgorętszych prac. Było tak źle, że wielu z nas brało tabletki z solą. Osoba, która mnie szkoliła, taki brzydki Polak z Chicago, Jacek Pachocki, sprawiał, że praca była jeszcze gorsza. Był on chyba pierwszą osobą, której tam naprawdę nie lubiłem. Oczywiście oprócz donosiciela z działu rozwożenia prania. Był okropnym instruktorem. Nie był uprzejmy i zawsze miał nadzieję, że coś spieprzysz, aby mógł zwrócić ci na to uwagę. Był idealnym materiałem na nadzorcę w Betel. W końcu, po około sześciu miesiącach rzucania mnie po całej pralni, dano mi stałą pracę. Prasę parową obok suszarek. Cały dzień prasowałem i prasowałem męskie spodnie i damską odzież. Pracowałem sam, pocąc się przy tym niemiłosiernie. Przypominam sobie, jak moja mama spędzała jeden dzień w tygodniu na prasowaniu ubrań całej rodziny. Pomyślałem, jakie to musiało być dla niej nudne, a ja robiłem to przez sześć dni w tygodniu. Kilka lat później, po odkryciu maszyn w introligatorni, błagałbym o powrót do pralni, prasowania ubrań czy jakiejkolwiek innej pracy w tym miejscu. Po roku pobytu w Betel nie czułem się komfortowo z niektórymi rzeczami, które się tam działy. Był taki pewien podtekst, pozór miłości i troski, o których pisano w publikacjach towarzystwa, ale w istocie wydawało się, że tego tam brakuje. Mówiono i robiono rzeczy, które nie pasowały do siebie. Ponadto większość ludzi, którzy byli tam od wielu lat, nie wydawała się szczęśliwa. Wielu z nich, którzy tam byli niezbyt długo, już odliczało dni do końca swojego pobytu. To nie była jedna rzecz, to było wiele małych rzeczy, które składały się na jedną wielką. Choć nie chciałem tego przyznać, nie było tam takiej troski o siebie nawzajem, jakiej można by się było spodziewać po siedzibie głównej, duchowym raju, jedynej prawdziwej religii Boga na ziemi. Oczywiście starzy wyjadacze znali wiele sekretów centrali, ale nikt nie chciał o nich rozmawiać z nowymi chłopcami. Szkoda, że nie mogłem więcej chodzić do biblioteki Betel i czytać niektórych z tych starszych publikacji. W tych starych książkach były ukryte tajemnice, które mogły ujawnić, jak bardzo moja religia jest porąbana.
Jednak wiele elementów układanki zaczęło się układać w całość. Nie wiedziałem wtedy, że minie jeszcze trzydzieści lat, zanim ta wielka układanka zostanie dokończona, a tajemnica ujawniona. Dla mnie ostatni element układanki znalazł się na swoim miejscu jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Kurtyna została odsunięta i okazało się, kim naprawdę był ten wielki i potężny czarodziej Oz. Pewnego dnia, kiedy pracowałem w pralni, przyszedłem pomóc w składaniu bielizny na stole dla jajek niespodzianek razem z kilkoma innymi chłopakami. Przy stole siedział niski, krępy facet, który miał ksywkę Pień. Składał bieliznę razem z nami. Był w Betel od około trzech lat. Pień pracował w ekipie sprzątającej dom, co było świetną pracą. Co robisz w pralni? Odwiedzasz nas? Zapytałem. Nie, odpowiedział. Złożyłem wypowiedzenie trzydziestodniowe. W biurze Betel powiedziano mi, że muszę iść do pralni na te ostatnie trzydzieści dni. Chyba chcieli mnie ukarać za wcześniejsze odejście. Wow, pomyślałem sobie. Mówili nam, że każda praca w Betel to przywilej służby, ale najwyraźniej nie do końca w to wierzyli. A więc dla mnie pranie było przywilejem służby, ale dla pnia miało być jakąś karą. Niecały miesiąc później fakt ten został po raz kolejny udowodniony w przypadku Gary Kennedy'ego. Gary i jego brat James, Jimmy, byli bardzo interesującymi ludźmi. Gary i ja byliśmy najlepszymi przyjaciółmi przez następne trzydzieści lat, dopóki nie zdecydowałem się porzucić religii, w której Gary został wychowany. Przybyłem do Betel kilka tygodni po przybyciu jego brata Jimmy'ego. Gary przybył sześć miesięcy przed nami. Ich ojciec pracował w showbiznesie w Hollywood i miał wielu przyjaciół wśród znanych osobistości. Twierdził nawet, że był świadkiem u Clarka Gable'a tuż przed tym, jak Gable nakręcił swój ostatni film Skłóceni z życiem, The Misfits. James Kennedy senior był lubiany i miał bardzo dobre kontakty z władzami Betel. Gary i Jimmy zawsze robili szalone rzeczy, zanim jeszcze przybyli do Betel. Nie przestali też, gdy już tam dotarli. Nieustannie się prowokowali i wzajemnie dopingowali. Ich ostatnia przygoda doprowadziła w końcu do śmierci Jimmy'ego. Miesiąc po tym, jak Jimmy i Gary opuścili Betel, pomyśleli, że fajnie byłoby się wspiąć na wodospad Ruby Falls w Georgii. Uznali, że ciekawiej będzie wspiąć się do wnętrza wodospadu. Wspinaczka na wysokości pięćdziesięciu metrów wiązała się z tym, że woda spływała kaskadami po śliskich skałach. Ich rodziny wraz z będącą w trzecim miesiącu ciąży żoną Jimmy'ego były na dole na polu namiotowym, przygotowując obiad.
Czekali na powrót mężczyzn, kiedy usłyszeli odgłos, jakby duża kłoda spadała z wodospadu, uderzając o skały. Ku swojemu przerażeniu odkryły, że to wcale nie była kłoda, lecz zmasakrowane ciało Jimmy'ego Kennedy'ego leżące na dnie wodospadu Ruby Falls. Po latach Gary powiedział mi, że Jimmy był ulubionym synem jego rodziców, a jego śmierć prawie ich zniszczyła. Gary spędził resztę życia, próbując udowodnić ojcu, że jest godzien jego miłości. Podczas publicznych wystąpień Gary i jego ojciec świetnie się bawili. Urządzali konkursy na to, kto sprawi, że najwięcej osób zapłacze w sali królestwa przed końcem wykładu. Gary miał wiele kwestii, które doprowadzały słuchaczy do łez. Jednym z jego ulubionych był ten o umierającym dziecku. Małe dziecko leżało w ramionach swojej matki, umierając. Przed śmiercią spojrzało w niebo i powiedziało: Niech będzie pochwalony Jehowa. Na sali nie było ani jednego suchego oka. Podobnie jak wielu innych braci, Gary i jego ojciec byli miłośnikami żeglarstwa dla szpanu i uwielbiali dobrze się bawić. Jednym z wielu sposobów, w jaki Gary uwielbiał zwracać na siebie uwagę po opuszczeniu Betel, było poranne wstawanie z łóżka i udawanie się w piżamie i szlafroku do miejscowego sklepu spożywczego. Szedł przez sklep, robiąc zakupy w szlafroku i kapciach, wyglądając jakby dopiero co się obudził, i obserwował zdziwione spojrzenia ludzi, którzy przechodzili alejkami. Przez wiele lat robił to samo, gdy wraz z żoną byli zapraszani na kolację do domu przyjaciół. Pojawiał się w swoim szlafroku kąpielowym. Kto wie, może myślał, że jest Hugh Hefnerem. Czasami, gdy był w służbie polowej, otwierał swoją torbę z książkami, wyciągał psie ciasteczka i zaczynał je chrupać. Słowa, których użyłbym, aby najlepiej opisać Gary'ego, brzmiałyby: Patrz, mamo, jadę bez trzymanki. Gary opowiedział mi, jak w młodości on i jego brat przesiadali się do pociągów towarowych w Georgii i sprawdzali, jak daleko mogą dojechać w jeden weekend, zanim w poniedziałek rano będą musieli wrócić do szkoły. Zwyczajowo podczas międzynarodowych kongresów bracia czytali telegramy z całego świata, poklepując się nawzajem po plecach za dobrze wykonaną pracę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Gary i jego brat wysłali do siedziby Międzynarodowego Zgromadzenia w Atlancie fałszywy telegram z jakiegoś wymyślonego kraju, który został odczytany przed około sześćdziesięcioma tysiącami osób.
Kiedy po raz pierwszy spotkałem Gary'ego, naprawdę myślałem, że on te wszystkie historie, które mi opowiada, po prostu sobie wymyślał. Nie było możliwości, aby człowiek mógł zrobić to wszystko, o czym mówił. Jednak im dłużej go poznawałem, tym bardziej przekonywałem się, że naprawdę zrobił to wszystko, o czym mówił. Gary był pierwszą osobą, którą widziałem noszącą czapkę z daszkiem do tyłu. To było w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Naprawdę uważam, że to chyba on wymyślił tę modę. Był Jerrym Lewisem Betel. Zawsze miał uśmiech na twarzy, był wspaniałym, szalonym i zabawnym człowiekiem. Był naprawdę wolną duszą. Dla Gary'ego zasady były niewygodnymi przeszkodami. Oczywiście w Betel był to duży problem. Ostatnią rzeczą, jakiej tam szukano, były wyzwolone dusze. Posłuszeństwo było wszystkim. Presja podporządkowania się okazała dla niego zbyt silna i Gary opuścił Betel przed upływem czterech lat. Po latach Gary wymienił Betel jako swoją szkołę wyższą na swojej stronie na Facebooku. Muszę się zgodzić z Garym. Betel to z pewnością była szkoła. Gary był w Betel prawie od roku, kiedy pojawił się w pralni. Był członkiem załogi kelnerskiej i zniszczył cały wózek porcelanowych talerzy i misek o wartości około trzystu dolarów. To była spora suma pieniędzy. Betelczyk potrzebowałby ponad roku, żeby zarobić takie pieniądze. To, co zrobił w czasie tej katastrofy, było prawdopodobnie kolejną wersją Spójrz, mamo, bez trzymanki. Nigdy nie usłyszałem jasnej wersji. Domyślałem się, że niszczył porcelanę także przy innych okazjach. Najważniejsze było to, że nadzorca ekipy kelnerów chciał, aby Gary zniknął. Nigdy nie mogłem zrozumieć, dlaczego cała rodzina Betelczyków jadła na tłukącej się porcelanie. Każdego roku tłuczona była porcelana warta tysiące dolarów, zarówno przez pracowników kuchni, jak i kelnerów. Nawet w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku produkowano nietłukące się naczynia. To dziwne, że tak skąpa organizacja była skłonna odwracać wzrok od swoich naczyń. Nawet sprzątaczki z Betel musiały zgniatać cztery lub pięć cienkich warstw kostek mydła, aby uzyskać jedną większą kostkę. Ci ludzie byli jacyś ograniczeni. Kiedy już byłem w Betel kilka lat, zdarzyło mi się, że pewnej soboty podczas obiadu siedziałem obok kelnera odpowiedzialnego za jadalnię, Davida Martina. Usłyszeliśmy, jak na drugim końcu jadalni tłucze się szkło. Spojrzałem na niego i zapytałem, czy w tygodniu tłucze się tutaj dużo naczyń? Dużo, odpowiedział. Dlaczego więc zatem nie używamy plastikowych szklanek albo nie kupimy Duraleksu, czegoś bardziej wytrzymałego? Zapytałem.
Miał zabawny wyraz twarzy. Bo Nor lubi porcelanę. O, brat Nor lubi jeść na pięknej porcelanie. Tak, odpowiedział z uśmiechem na twarzy. Mam zatem pomysł, powiedziałem mu. Dajmy Norowi jego porcelanę, a reszta z nas niech będzie jeść na Duraleksie. Zaoszczędzimy organizacji tysiące dolarów każdego roku. Dobry pomysł, ale nigdy nie wypali. Wydaje mi się, że rządzącym nie przeszkadzało, iż naczynia się tłuką. Nie chcieli tylko, aby ludzie tłukli ich zbyt wiele naraz. W biurze Betel uznano, że nadszedł czas, aby wysłać Gary'ego do dziury w celu zmiany nastawienia, tak jak to zrobiono z pniem. Gary zmienił pracę i został przeniesiony do pralni. Potwierdza to fakt, że pralnia była uważana za zakład karny w domu Betel. Gary wyrobił sobie markę, a tego w Betel nie powinno się robić. Kiedy przestałeś być tylko numerem, a władza odkryła, że masz imię, byłeś na ich celowniku. A Gary na pewno na nim był. Okazało się, że Gary był na ich celowniku od samego początku swojego pobytu w Betel. Na ich celowniku to znaczy, jak ma na imię ten brat? Chyba już kiedyś o nim słyszałem. Czy nie był on właśnie w biurze Betel za jakieś inne wykroczenie? To nigdy nie było dobre. Wygląda na to, że jeśli ludzie, którzy sprawdzali twoją torbę z praniem, znaleźli coś dziwnego lub światowego, musieli zawiadomić o tym nadzorcę, Kena Dowellinga. Zgadza się, przeszukiwali nawet twoje brudne ubrania w poszukiwaniu nie wiadomo czego. Kilka tygodni po tym, jak Gary przybył do Betel, pralnia znalazła w jego torbie z bielizną parę kwiecistych spodni typu dzwony. To spowodowało, że od razu odbył swoją pierwszą oficjalną rozmowę. Nie było to dobre. Położyli przed nim te spodnie i zapytali, co sobie myślał, kiedy je nabył. Powiedział im, że brał udział w przedstawieniu teatralnym na Międzynarodowym Kongresie i musiał odegrać rolę światowego dzieciaka. Tamtejszy nadzorca okręgowy kazał mu kupić najbardziej dziwaczny zestaw ubrań, jaki tylko znajdzie, aby odegrać tę rolę. Powiedział, że upierze spodnie, a potem je odda. Okazało się, że to była prawda. Ale to nie miało znaczenia. Już sam fakt, że Gary był w biurze, świadczyło o jego winie. To było jego pierwsze przewinienie. Naczynia stanowiły jego drugie przewinienie. Gary stąpał po cienkim lodzie. Zyskiwał reputację. Myślę, że w tym momencie wyrzucono by Gary'ego z Betel, gdyby nie jego dobrze poinformowany ojciec. Dobrze skomunikowany lub wpływowy członek rodziny miał duży wpływ na to, jak cię traktowano. W pralni dali Gary'emu jeszcze jedną szansę. Ze wszystkich ludzi, których widziałem w Betel, Gary był jednym z najciężej pracujących. Potrafił zapieprzać jak nikt inny i do tego jeszcze robił to na czas.